Masz depresję, Pixel? Że musisz z nim zostać na weekend? Pokaż, jak dużą masz depresję, Pixel. Przez ciebie kot ma depresję. Dzień dobry, mamy kolejny dzień naszego funkcjonowania, jeżeli chodzi o WFW. To jest piątek, czyli zostało tak na dobrą sprawę niewiele czasu, bo zostało niecały tydzień do tego naszego całego eventu. I dzieje się, bowiem tak. Wczoraj do mnie przyszły koszulki, kamizelki, żeby helperzy byli widoczni. Dzisiaj dostałem maila, że identyfikatory są do odebrania. No i dostałem też informację, że coś specjalnego jest do odebrania. Znaczy, że zostanie wysłane. Tyle, że to wszystko musi poczekać, bo dzisiaj wyjeżdżamy. Na całe szczęście może poczekać do poniedziałku, także nie będzie aż tak źle. Dzisiaj wyjeżdżamy, bo oprócz tego, że przygotowujemy się sami, przynajmniej ja się przygotowuję do warszawskiego Fursuitwalka mentalnie, to jeszcze przygotowujemy fizycznie. Nie będzie tam widać, ale tam leży głowa Ambera. Jedziemy sobie do Krakowa, do Łapy, którego teraz serdecznie pozdrawiam, który będzie próbował razem z Amberem tą głowę naprawić, bo się Amberowi głowa zepsuła. Jakby to nie brzmiało, tak? Dokładnie głowa mu się zepsuła, bo nie wiem, czy wiecie, ale on w środku ma wiatraczek, który dmucha mu na początku zimnym powietrzem, a potem ciepłym, jak już sobie nachucha, no ale ma ten wiatraczek i ten wiatraczek się zepsuł i działa sobie jak chce, więc spróbujemy, chłopaki go spróbują naprawić, a ja tam jadę na doczepkę, żeby ładnie wyglądać. Więc teraz taki weekend dla mnie na oderwanie się od WFW i trochę zrelaksowania. Przy okazji spróbujemy naprawić jeszcze Fursuita Amberowi. O, a Pikselek zostanie z Meralonem. I Pikselek ma depresję przez to.
A kuku. Nie nagrywaj mnie, jak jem.
To trzeba, zrobię przybliżenie jeszcze, żeby było widać, że jesz. Wrzucę to specjalnie, zobaczysz. Dzień dobry. Tak byście zobaczyli, w jaki sposób jest kamerka umocowana na tym tu desce rozdzielczej, to byście się śmiali, bo się robi cały czas tak. Więc ja pokażę może. To jest rzecz, którą zostawili kiedyś u mnie mechanicy pod maską, jak mi naprawiali samochód. I w końcu się... To jest chyba coś do... jakieś pokrętełko do nabijania klimatyzacji. Więc w końcu się przydało i podtrzymuję tutaj, o, ekranik, żeby się nie wywaliło. Jedziemy. Kierunek Kraków, bo chyba o tym nie powiedziałem. Ale oczywiście zanim dojedziemy do Krakowa, to jeszcze... Czemu ja się patrzę tu, a zamiast tutaj? Zanim dojedziemy do Krakowa, to jeszcze będzie jedzonko, a dopiero później będziemy wybierać trasę. Więc się jeszcze zobaczymy.
Jedziemy nową eską.
Będziemy jechać nową eską! <laughs> Ale jaja. Jesteśmy pojedzeni, więc możemy powoli jechać. Tylko trzeba wybrać sobie po cel podróży. Zawsze się zastanawiam, jak jadę do kogoś. Jest mi trochę czasami głupio pytać się po raz kolejny, jaki jest adres do kogoś, jak jadę już po raz, nie wiem, trzeci, czwarty. Ja nie wiem jak wy, ale ja mam tak, że nie pamiętam, kompletnie nie pamiętam nazw ulic, ale pamiętam za to, że na przykład gdzieś obok jest stacja benzynowa, gdzieś obok jechał tramwaj i mniej więcej wiem, że tam powinienem szukać tego adresu i na goglach sobie poszukuję miejsca, do którego powinienem jechać. Także tak zrobiłem. Akurat w przypadku Łapy nie jest tak źle, bo Amber pamięta adres, a ja przy okazji pamiętam, jak nazywa się jego firma. <laughs> Więc łatwiej znaleźć. Jedziemy, bo nie ma co czekać.
Przyjechaliśmy po kimś?
Tak. Matko Boska, co tu się na tej drodze dzieje? Jeje. Jeje, w Krakowie są dziury, jeje i jestem bury, jeje.
Co ty robisz?
Coś miała.
To chciałbyś mieć ten guzik, czy nie?
Właśnie nie.
Nie chcesz.
No to nie może zostać po prostu wciśnięte?
Dlatego musimy go zostawić wciśniętego.
No.
Zobaczymy, jak Lasiu tam montuje.
Nie, ja bym potrzebował jakieś kombinerkę albo coś, bo to jest jeszcze sklejone na tym, na gorący klej.
Ja wiem, co ci przyniosę. Cążki czytałem. Ale będziesz miał potem blurowania twarzy, Kicek.
Dokonujemy zbiorowej naprawy webcambera. Ja jestem jako emotional support. To jest ciężka praca.
I lekarz
Ale uczciwa.
Łapa nigdy nie wiedział, jak się... No tak, na pewno zobaczysz z tej strony ekranik, jak mam na siebie. Łapa nigdy nie wiedział, jak się kręci vloga, więc tak się kręci vloga. Bierze się kamerę i się nagrywa i gada do niej. Tam z tyłu coś się dzieje, ludzie sobie grają, ludzie sobie chodzą. Ej, ja muszę utrzymać chronologię zdarzeń, bo pewnie zauważyliście, że nie wyglądam dobrze. Ale chronologia zdarzeń jest taka, że droga do Krakowa była bardzo spoko. Niewiele się działo, raczej cisza. Proszę nie trąbić. Dojechaliśmy cali zdrowi i w tym momencie zdrowi zaczęło się troszeczkę zmieniać, bo się okazało, że chłopaki mają pieska Watsona, którego bardzo pozdrawiam, bo jest bardzo słociachny I w ogóle można się z nim wyprzytulać i uwielbia ludzi. No i mój organizm tej całej miłości chyba nie wytrzymał i stąd trochę spuchłem. Po prostu alergia dała o sobie znać i to taka dość mocna. Ale na całe szczęście jestem już na jakichś tam tabletach i zobaczymy, co z tego wyniknie. Wybraliśmy się na mały spacerek. Żeby nie było, głowa Ambera jest już naprawiona. Okazało się, że to kabelek, a nie cały wiatrak, więc tylko musimy wymienić kabelek w międzyczasie. No i wybraliśmy się na spacer, spotkaliśmy pasterza z Bartorem i z Margo. Bartor, co cię tu sprowadza?
Państwo, słynny youtuber.
A to słynny Bartor.
Kicek, ja tu mieszkam.
Tu mieszkasz? Nie mieszkasz.
No pewnie, jak to nie?
Czemu oszukasz?
Jak to nie?
Oszukujesz siebie i wszystkich innych dookoła.
Jestem słynnym Krakusem. Jem tylko precle i obwarzanki i... Tak, powiedzmy Krakusy.
Co tu się jeszcze w Krakowie je, tak? <laughs> Co tu się jeszcze w Krakowie je?
Gołębie.
<laughs> Gołębie.
<laughs>
Pasterz opinia, jak ci smakował burger, co?
Ja generalnie jestem wielkim fanem burgerów, tak więc był cudowny. Było tyle szparagów, że prawie nie czułem mięska.
Lubisz szparagi?
Zarąbiście lubię, ja w ogóle wszystko lubię. Poza brukselką. I na razie, do zobaczenia jutro.
Teraz renesansowny ten.
Pa!
O, cześć.
Pa, Bartor!
A nie, nie renesans, wcześniejszy.
Którzy wybierali się na inny festiwal, a my poszliśmy się przejść nad Wisłę. Nie wiem, to sama Wisła płynie u mnie w Warszawie, ale tu jest czystsza. A przynajmniej chłopaki mówią, że nie sikają do niej, także... Tak? Nie spodziewałem się was tutaj. Znaczy spodziewałem się, bo was przed chwilą włączyłem. Jest tu strasznie ciepło. I widzimy się ponownie w samochodzie, proszę państwa, bowiem jedziemy dalej. To już jest poniedziałek, wczoraj wam już nic nie nagrywałem. Jest poniedziałek i jest godzina 11. Znaczy ja mam dzisiaj urlop ze względów trochę prywatnych spraw musiałem załatwić. Między innymi musiałem się strzelić, nie widać tego, o, jest widać trochę, nie widać. Musiałem się strzelić na alergeny. To jest w sumie trochę śmieszne, bo w ten weekend byłem u chłopaków i Watson, sierść Watsona i to wszystko z Watsona próbowało mnie dobić. Ale dałem radę, tabletki dały radę, więc sobota, niedziela minęła nam bardzo spoko. I dzisiaj się testowałem, czy ja faktycznie jestem uczulony na sierść psów. A czemu widzimy się w samochodzie? Bo jedziemy. Jedziemy dalej z warszawskim Fursuitwalkiem. Jeju, jakie to było piękne połączenie. Jedziemy do drukarni odebrać identyfikatory. Trochę się stresuję, bo jestem zajebiście ciekaw, jak zostały wydrukowane, jak wyglądają jakościowo. No i będę to za chwilę sprawdzał. Trochę kilometrów mamy do zrobienia. Jest to niby w Warszawie, ale co prawda od nas jest to po drugiej stronie Warszawy, więc muszę trochę przejechać. To jedziemy.
Dojechałem, nie mam zielonego pojęcia gdzie. Tam nie przypomina w ogóle nawet Warszawy, a dalej jestem w Warszawie, także jak mnie nie zabiją, to przynajmniej będziecie mieli ostatni mój filmik. To jest gdzieś tam. Nie mam zielonego pojęcia, w którym miejscu. Chyba tam. No nic, idziemy, zobaczymy. Ja tu toreb nabrałem, a tu proszę bardzo, jak ładnie zapakowane. Plus nie wiem, czy widać, ale tu są jeszcze naklejki, które dostaliśmy. I niby odręczny, ale drukowany napis. Ale tak bardzo miło. Ładne pudełko mam. Przynajmniej nie muszę tego tachać w dłoniach. Teraz muszę <laughs> wrócić do domu i wszystko sprawdzić. Dostaliśmy stickersy, chcesz? Łopanie. Pixel. Okej, proszę Państwa, i kilka godzin sprawdzania tego wszystkiego później. No i oczywiście, że znalazły się dwa przypadki, które rozbiły mi mózg, czyli no <laughs> helperzy, tym razem Rek i Red Fox padło na was. To chyba jakieś fatum totalne, bo co roku zawsze mam problem i zawsze jest to pomylone u helperów, więc za chwilę będę próbował, że tak powiem, wyratować sytuację i odezwać się do drukarni, żeby tylko ten jeden mi dodrukowali, bo się powaliłem. Ale tak ogólnie jestem bardzo ukontentowany, w sensie jest okej. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że będzie tak dobra jakość, bo w tamtym roku mieliśmy mały problem z jakością. Było widać takie trochę rozmazane to wszystko było, nie było jakoś takie piękne. A w tym roku jest naprawdę, ja jestem zadowolony. Bardzo mi się podobają, ładnie wyszły te identyfikatory. Przynajmniej to jest moja opinia tuż. Myślę, że każdy ma swój własny gust i z gustem się nie dyskutuje, ale no mi się bardzo podobają, mam nadzieję, że wam się spodobają. Widzimy się w sobotę 27 maja, czyli za kilka dni. Znaczy już się pewnie widzieliśmy, jak zobaczyliście, jak oglądacie ten materiał. No ale od kuchni to mogę wam powiedzieć, że znowu mi się popierdzieliło, no i mam co do poprawienia. Idę pisać do drukarni. Identyfikatory przyjechały, teraz takich grubszych rzeczy, na które jeszcze czekam, to na smycze. Ale ze smyczami też nigdy nie było problemu. No zobaczymy. Także trzymajcie kciuki, jest poniedziałek. To ostatnie kilka dni, mam nadzieję, że u was też dużo się dzieje i się pakujecie w tym momencie już, albo już żyjecie trochę warszawskim Fursuitwalkiem. Trochę patrząc przez okno mam wrażenie, że może nas w tym roku zaskoczyć pogoda, ale mam nadzieję, że zaskoczy nas miło. Mam nadzieję, że teraz nie wykrakałem. I dalej za katar mnie zaatakował jeszcze.
Ach, mam nadzieję, trzymam kciuki, żeby wyniki alergologiczne na badania w kierunku alergii przyszły jak najszybciej. Ach, bo chciałbym żyć w końcu. Dobra. Idę pisać do tej drukarni. Dobrze, mamy 23 maja, czy mamy wtorek, to już jest kilka dni przynajmniej przed Futerkonem, Boże. Fursuitwalkiem. I powoli schodzą do mnie rzeczy. Między innymi wczoraj mogliście zobaczyć, jak żeśmy układali z Amberem wszystkie identyfikatory. Znaleźliśmy błąd, który zrobiłem sam przy helperach. Mam nadzieję, że to jedyny błąd, który wyłapaliśmy. To już jest dodrukowywane, jutro będzie do odbioru. Ale pewnie odbiorę w czwartek, bo dopiero wtedy będę gdzieś tam sobie po Warszawie jeździł, żeby to wszystko odebrać. Ale nie to, żeby wszystko idzie, że wszystko idzie idealnie, bo nie idzie idealnie, bo przyszły do mnie dzisiaj złote karty. Złote identyfikatory, ale musicie, zanim wam opowiem, to musicie mi dać chwilę, bo coś spadło w kuchni, chyba to kot. Dobra, wyszedł w końcu, włazi teraz w dziwne różne miejsca. Tak, jak mogliście zobaczyć, przyszły karty, znaczy karty, identyfikatory złote, już wam mówię, o co z nimi chodzi. Między innymi wygrał je, jedną wygrał Dex, którą wygrał na... Czekaj, ja się patrzę tutaj znowu, muszę się nauczyć. Wygrał Dex w tamtym roku na Futerkonie, czyli złoty identyfikator. Zastanawiam się, jak to ugrać, więc wymyśliliśmy, że pójdziemy do firmy, która zrobi złoty nadruk. Ale powiem wam, no, że ten złoty nadruk to jest taki se, szczerze mówiąc, i wygląda to tak sobie. W szczególności, że miał być tomatowy papier, a w ogóle tu się nic nie zgadza. Zacznijmy od tego, że największym fuck-upem jest to, że zrobili mi w drukarni coś takiego. Ja nie wiem, jak oni na to wpadli. Nie mam zielonego pojęcia. Pisałem w mailu, że mają być to dwa oddzielne. No... Nie. Miały być zaokrąglone rogi. Tak średnio wyglądają na zaokrąglone rogi. Miało być miał być matowy papier z jakimś mega świecącym efektem, no to cały papier się świeci. Równie dobrze mógłbym sobie to sam w domu wydrukować i byłoby dokładnie tak samo. Także jestem zażenowany, w jaki sposób to wyszło. Myślałem, że efekt będzie zdecydowanie lepszy, a jest beznadziejny. No i całą sytuację na razie ratuje Rek, który będzie to dodrukowywał u siebie. Także zobaczymy. A przy okazji Amber, jak zerknął na to, to odkrył, że to jest literówka. To dopiero by była ciekawa karta, co nie? Że już w ogóle by było z literówką i z... Znaczy identyfikator, no bo to jest na papierze. Niestety ze złotym drukiem nie da się zrobić nic na plastiku, tylko na papierze. No ale jak widać, efekt jest taki sobie. Znaczy jak się to tak położy w jakimś takim miejscu i słońce na to świeci, to wygląda ładnie, ale musi na to świecić słońce.
Jak nie świeci na to słońce, to nie wygląda to ładnie. Wygląda to sobie standardowo wręcz, można by powiedzieć. Także no nie idzie dzisiaj. Dzisiejszy dzień nie jest najlepszy, jeżeli chodzi o obłoka. Zobaczymy, co przyniesie dzień kolejny. Jutro spodziewam się dostawy sprzętu multimedialnego. Tak to można powiedzieć? No, krótkofalówek. A w czwartek spodziewam się dostawy smyczy. A w piątek spodziewam się dostawy wody. Znaczy spodziewam się, jedziemy po wodę i po inne dodatkowe elementy. Także jest jeszcze sporo roboty. Przede mną jeszcze trochę, dzisiaj jeszcze trochę popiszę newsów. Znaczy jakiegoś podsumowania zrobię takie, żeby było, żeby wszyscy wiedzieli gdzie, co i jak. I gdzie się spotykamy. Ale to, powiem wam, że to jest porażka. Dzisiaj aż wręcz powiem wam, że przez pół godziny miałem dołka, jak to zostało zrobione. Żeby było śmieszniej, mam tego aż 4. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. Mam wrażenie, że ktoś w tej drukarni bardzo nie chciał tego projektu robić. A żeby nie było, są też dobre informacje. Przyszedł kabelek, który Amber z kolegami, tylko to jest 3.0. Nie wiem czemu, ale to jest USB 3.0. Przyszedł kabelek do Ambera głowy, żeby wszystko działało tak jak należy i działa. Także to jest jedyny dobry dzień, znaczy dobry aspekt dzisiejszego dnia. Także nie wiem, idę rozkminiać z Rekiem, znaczy Rek idzie, będzie to pewnie dodrukowywał, a w piątek dopiero dowiem się, czy w piątek, w sobotę pewnie się dowiem dopiero, czy to wszystko ma ręce i nogi. Może coś jeszcze wymyślę, już nie wiem, coś trzeba wymyśleć. A i nie podoba mi się, jakby nie jestem zafascynowany tym, jak to wyszło. Nie widzę was za bardzo, ale musicie uwierzyć, że was widzę. Lubię się z wami naprawdę spotykać w tym samochodzie. To jest moje miejsce kultu ostatnio. Jest piątek, proszę państwa, czyli mamy na dzień przed warszawskim Fursuitwalkiem. Ja wczoraj wam nic nie nagrywałem, bo jakoś tak nie miałem siły, ale wczoraj też parę rzeczy do nas dotarło. Przede wszystkim dotarły smycze. Zawsze ich biorę więcej, w tym roku 520 sztuk. Wiem, że jest 480 uczestników, lekko ponad. Ale wziąłem 520, bo zawsze się zdarza tak, że czasami jakiś orczyk jest lekko zepsuty albo się po prostu nie domyka. Także warto zawsze wziąć sobie troszeczkę więcej, żeby potem ewentualnie każdy tą smycz miał, więc już jest cały pakiet, jestem happy bardzo, bo i są smycze, i są identyfikatory, więc od tej strony mamy już wszystko połapane. No i teraz jedziemy dalej dokładnie do Ryana, spotkamy się z Ryanem i pojedziemy na zakupy. Dokładnie chodzi o wszystkie te rzeczy takie, które można kupić na ostatnią chwilę. Mówimy tutaj o wodzie dla was, mówimy tutaj o jakichś tam cukierkach i innych dziwnych rzeczach, na które jeszcze wpadniemy, na które budżet nam pozwoli. A i jeszcze jedna fajna rzecz, odebrałem, został tylko kawałek papieru mi został.
Odebrałem wczoraj reka. I rek, zepsutego reka, bo wcześniej zepsułem identyfikator rekowi, więc teraz już go poprawiłem, odebrałem. No i jeżeli dobrze <laughs> pójdzie, to rek będzie biegał aż z trzema identyfikatorami. Bo jakoś tak dużo tego reka się nam wydrukowało. Był żaden poprawny, teraz są dwa poprawne i jeden zepsuty. Także tak. Dobra, lecę do Ryana, bo i tak już jestem spóźniony, utknąłem w aptece, powinienem być już dawno pod jego domem. A ja jestem jeszcze pod swoim. Także lecimy. Powiem tak, przejazd przez Warszawę to jest jakaś tragedia. Ale udało się dojechać, więc idę teraz na spotkanie z Ryanem i jedziemy do sklepu. Jego samochodem, bo w mój nie wszystko wejdzie. Uśmiech ma jak na stickersa. A, trzeba jeszcze biegać. Jeszcze mi biegać każe kierowca.
Przepraszam.
Czekaj, muszę się pozbierać.
Przepraszam.
Panie, jestem stary! Czemu mi każesz biegać?
Żebyś trochę schudł.
Co pan powie z tyłu tam, jadąc?
Co ja powiem? Jestem ciekaw naszej przygody dzisiejszej.
Teraz czas na tą najgorszą robotę.
<laughs> Niestety.
Kamano, jak tak nagrywasz, to policz przy okazji.
Policzyć to? Dobrze.
No.
Dobrze.
To wszystkie.
Piękna czekolada, złocista, niedobra tak nie będzie. Jakby coś, to nie była lizana przeze mnie. Jak dostaniecie to nie lizałem tego. Spokojnie, nie otwierałem i nie robiłem z tym nic.